Witam wszystkich. Filmem tym chciałbym rozpocząć, mam nadzieję, że bardzo długą serię dotyczącą mikrokontrolerów ESP32. Jest to bardzo fajny mikrokontroler, ponieważ zawiera zintegrowany układ do komunikacji po Wi-Fi. Czyli na przykład możemy takim mikrokontrolerem podpiąć się na przykład do access pointa, czyli przestawić go sobie w tryb klienta. Możemy również wystawić naszego własnego access pointa. Możliwości jest cała masa. Nie chcę w chwili obecnej rozwodzić się, co daje nam tak naprawdę ten układ. Spróbujemy w miarę możliwości postępu materiału dowiadywać się coraz to nowych rzeczy. Nie chcę na samym początku przekazywać zbyt dużo teorii. Raczej jestem zwolennikiem podejścia takiego typowo praktycznego. Jeżeli chodzi o sam poziom tych materiałów, to niestety, ale musisz mieć podstawową wiedzę na temat elektroniki. Nie będę w stanie przekazywać po prostu wszystkiego, na przykład jak działa rezystor i co to jest kondensator. Musisz wiedzieć takie rzeczy. Rzeczy bardziej techniczne, jak na przykład czytanie schematów, albo podłączanie wyświetlacza ciekłokrystalicznego, albo jakichś demultiplexerów. Oczywiście to wszystko będę tłumaczył, ale jednak same podstawy elektroniki musisz znać już sam. Zobaczmy, co to tak naprawdę jest. Widzimy tutaj płytkę drukowaną, tak? Jakiś moduł. Mamy port USB. To jest port micro USB tutaj w tym wypadku. Są jakieś dwa przyciski. Mamy jakiś regulator napięcia. Tutaj jest mostek, który odpowiada za komunikację pomiędzy USB a samym mikrokontrolerem ESP32. W chwili obecnej nie jest to nam tak naprawdę do niczego potrzebne, jednak chciałbym Wam przynajmniej troszeczkę wytłumaczyć, co tu się dzieje. Jak widać, całe serce tego układu jest zamknięte tutaj w tej puszeczce małej. Zobaczcie. To wygląda tak. Ta płytka jest tak jakby nalutowana na tą dolną płytkę, na PCB. Pokażę to Wam, jak taki układ, zobaczcie, jak taki układ wygląda, kiedy przychodzi do fabryki i kiedy oni go lutują. To jest coś takiego. To jest troszeczkę inny układ, ale zasada jest ta sama. Widzicie? Tutaj jest płytka. Na tej płytce pod tą puszeczką jest właśnie nasz mikrokontroler. I jeszcze kilka innych scalaków, o których powiem niedługo. I ta płytka jest nalutowana tutaj.
Co nam to daje? Daje nam to przede wszystkim to, że możemy na bazie o tej płytki rozwijać swoje oprogramowanie niemalże tak samo, jakbyśmy mieli już gotowy projekt. Gotowy projekt tylko i wyłącznie z wlutowanym tym układem. Ok, widzimy, że mamy tutaj wyprowadzenia. To jest zwykły standardowy raster 2,54 mm. Będziemy mogli tą płytkę, te piny podłączyć bezpośrednio do płytki prototypowej lub bezpośrednio podłączyć na przykład wyświetlacz ciekłokrystaliczny do tych pinów. Tutaj akurat budowa wyświetlacza ciekłokrystalicznego, który będziemy wkrótce podłączać, będzie umożliwiała po prostu bezpośrednie połączenie tutaj pinów. Ale gdybyśmy chcieli wykonać jakiś dodatkowy obwód, który będzie jeszcze przy okazji coś robił, musimy zaopatrzyć się w płytkę prototypową. Ja tutaj mam swoją starą, wysłużoną płytkę prototypową. Ona jest duża. Ona jest duża, ale wy oczywiście nie musicie takiej posiadać. Tą płytkę można wpiąć gdzieś tutaj. Na przykład w ten sposób. Jak widzicie, w tym momencie mamy do dyspozycji wszystkie te piny. Ja tutaj może trochę zbliżę. Wszystkie te piny, które mamy wyprowadzone bezpośrednio tutaj. Czyli będziemy mogli się wpiąć tutaj jakimiś kabelkami, jeżeli będzie potrzeba jakiejś dodatkowej sekcji z dodatkowymi elementami. Wypnijmy to sobie. Jak już wcześniej wspominałem, jest tu port micro USB. Po podłączeniu do komputera całe to urządzenie będzie pojawiać się nam jako dodatkowy port szeregowy. Na tym porcie będzie odbywała się komunikacja pomiędzy komputerem a pomiędzy samym mikrokontrolerem. Do oprogramowania mikrokontrolera posłuży nam pakiet Visual Studio Code oraz plugin Platform.io, jak również framework Arduino. Nie będziemy korzystać z samego IDE Arduino, ponieważ jest dziadowskie w porównaniu do kombinacji samego Visual Studio Code i pluginu Platform.io. Myślę, że to by było na tyle, jeżeli chodzi o wstęp. Wydaje mi się, że moglibyśmy przejść do zainstalowania samego Microsoft Visual Studio Code, jak również samego pluginu. Ta instalacja jest bardzo prosta, to nie wymaga żadnego komentarza, po prostu wykonujemy wszystko to, co pojawia się na ekranie. Instalacja jest maksymalnie prosta, naprawdę każdy sobie powinien z tym poradzić, nawet ten, kto w życiu nie programował mikrokontrolerów.
Ja tutaj jeszcze wcześniej podłączę zasilanie. I teraz widać, że dioda mi się jedna zapaliła, co oznacza po prostu power, nic więcej. Sam mikrokontroler zaczął już działać. W tym momencie nie ma jeszcze żadnego programu, ale to jest wszystko przed nami. Ok, tak wygląda PlatformIO po zainstalowaniu już. Na początku spróbujmy sobie zrobić proste Hello World dla mikrokontrolerów. O ile dla programowania normalnych komputerów, tak, powiedzmy w C++, Hello World to jest wypisanie na konsoli napisu, o tyle dla mikrokontrolerów jest to przeważnie po prostu na początku proste mruganie diodką. Dlaczego tak robię? Na początku proste mruganie diodką, a nie od razu zaczynam projekt, ponieważ chcę zobaczyć, czy ten mikrokontroler poprawnie współpracuje z PC-tem, czy będzie można wysłać jakikolwiek program, czy będzie dało się zaobserwować jakąkolwiek aktywność samego mikrokontrolera. Ok, więc tak, klikamy sobie nowy projekt. Niech będzie to przykładowy projekt, tak? I tutaj mamy do wyboru płytkę. Co to jest? Więc jest to urządzenie, z którego korzystamy. Ok, zidentyfikujmy to sobie. Tutaj na drugiej stronie jest coś napisane, tak? Jest napisane Do It, ESP32 DevKit, wersja pierwsza. Rozwijamy opcję. Do It. O, proszę bardzo. Do It ESP32 DevKit wersja pierwsza. O to nam chodzi. Czyli będziemy robić w chwili obecnej projekt pod tą płytkę na frameworku Arduino, czyli tutaj wszystko się zgadza. Klikamy Finish i teraz tutaj IDE informuje nas, że musi zainstalować SDK do naszego mikrokontrolera, musi zainstalować framework Arduino i różne toolchainy. Po prostu czekamy i tyle. To wszystko robi się automatycznie i to jest właśnie bardzo fajne w PlatformIO, że nic nie trzeba robić ręcznie, żadnego kopiowania plików i tak dalej. Wszystko bardzo fajnie instaluje się z automatu. Ok, po zainstalowaniu, jak widzicie, stworzył nam się już nowy projekt o nazwie Sample, tak go nazwałem po prostu. Jest tutaj kilka katalogów, w chwili obecnej nie będziemy się wgłębiać, co tak naprawdę oznaczają. Dowiemy się tego wszystkiego później już, jak będziemy pisać nasz kod. Najważniejszy jest dla nas katalog SRC, bo tutaj jest główny plik main CPP i tutaj będziemy w chwili obecnej konfigurować nasz mikrokontroler do pracy. Spróbujmy w chwili obecnej po prostu skompilować sobie nasz pusty program i zobaczyć, czy Platform.io poprawnie skompiluje coś tak prostego. Ok, więc klikamy tutaj. Tutaj mamy, widać menu, tak? I klikamy Build. W tym momencie następuje proces kompilacji wszystkiego, co jest potrzebne. Ok, i widać, że projekt się skompilował. Tutaj mamy nawet proste statystyki, ile na przykład RAMu będzie zajmował projekt w pamięci mikrokontrolera, czyli będzie zajmował taki prosty projekt 14 KB pamięci z 320 KB dostępnych. I tutaj mamy, ile będzie zajmował przestrzeni w samym mikrokontrolerze, to znaczy ile będzie zajmował sam kod. Tutaj jest napisane, że to będzie 209 KB z 1,3 MB. Może to się wydawać dużo, ale tak naprawdę większość z tego, a właściwie 99% z tego zajmuje sam framework Arduino. Nie ma się co tym przejmować, naprawdę trzeba naklepać masę kodu, żeby zbliżyć się chociażby do 400 KB. Także miejsca jest cała masa. 327 KB RAMu to może się wydawać niewiele, ale to jest bardzo dużo. To jest mikrokontroler i to jest bardzo dużo miejsca w RAM-ie. Spróbujmy kliknąć Upload. Ciekawe, czy Platform.io samo wyszuka, na którym porcie COM jest wpięty nasz mikrokontroler. Klikamy Upload. Wyszukał port COM3, ale nie wydaje mi się, żeby to był COM3. Ok, widać, że po prostu nie poradzi sobie z połączeniem. O, proszę. Czyli po prostu nie znalazł naszego mikrokontrolera wpiętego do COM3. Rozwiązywanie problemów również jest ważne, tak? Także będę starał się pokazywać, co zrobić, jeżeli takie właśnie problemy będą występować w trakcie naszej pracy. Więc tak, po pierwsze, trzeba zwalidować, czy na 100% nasz mikrokontroler jest wpięty do COM3. Jak to zrobić? Tutaj mamy devices i zobaczcie, tutaj mamy COM3 i to jest jakiś serial port i to jest Silicon Labs COM5. Aha, dobra, ok, już wszystko rozumiem.
Miałem podpięte do swojego komputera takie oto urządzenie i jest to po prostu przejściówka z USB do serial portu. Odepnę to urządzenie, albo nie, zrobimy inaczej. Nauczymy się, jak konfigurować Platform IO tak, żeby wykorzystywał już ten port, który faktycznie chcemy, żeby był obsługiwany, bo jak widzicie, ta autodetekcja tutaj wcale nie działa tak dobrze. Więc możemy skonfigurować sobie ten port, używając takiej definicji upload port w Platform IO. Przejdźmy sobie do tego pliku i skonfigurujmy sobie upload port. Skonfigurujmy sobie go na COM5, tak? Ok, i teraz spróbujmy zrobić upload. Co się stanie? Zobaczcie, coś już mamy, tak? Czyli coś się wysyła do naszego mikrokontrolera. I jest wszystko w porządku, jest success. Co tu się stało? Więc tak, sam PC rozpoznał nam, że mikrokontroler to ESP w pierwszej rewizji, co tak naprawdę tutaj mikrokontroler posiada, czyli Wi-Fi, Bluetooth, że to jest dual core, jaki jest podpięty kwarc, tutaj do mikrokontrolera jest to 40 MHz i jaki mikrokontroler ma adres MAC dla Wi-Fi. Tutaj, co jest istotne, sam Platform IO zmienił sobie prędkość wysyłania naszego programu, już skompilowanego programu do mikrokontrolera na 460 800 kilobitów na sekundę. Możemy to oczywiście skonfigurować tak, jak nam się żywnie podoba, ale widzimy, że przy tym domyślnym ustawieniu 460 tysięcy wszystko jest ok. Wszystko się wysłało poprawnie i tak dalej. Także w chwili obecnej nie będziemy tego zmieniać. Być może będzie potrzebna zmiana. Jeżeli będzie potrzebna zmiana, to po prostu tutaj dopiszemy jeszcze jedną linijkę. Ok, przyjrzyjmy się jeszcze teraz, jak wygląda nasza sama płytka. Zobaczcie. Tutaj jest dioda. Widać, że ona się świeci, choć trzeba było zasłonić to bardziej. O, teraz widać, że dioda czerwona się świeci, to jest zwykłe zasilanie z portu USB. Ale tutaj jest jeszcze jedna dioda. Zobaczcie, to jest to. Ta dioda jest wpięta gdzieś tutaj w środek. Czyli jest wpięta gdzieś w mikrokontroler.
W tym momencie nie mamy zielonego pojęcia, gdzie ona jest wpięta, ale za chwilę będziemy wiedzieć, bo to jest bardzo proste do znalezienia. Chcemy uzyskać jakiś sygnał na tej diodzie. Najlepiej, żeby ona migała w jakiś sposób cykliczny, tak? Żebyśmy widzieli, że coś się dzieje tutaj z tym mikrokontrolerem, że on faktycznie został uruchomiony i że przetwarza już jakiś kod. Zobaczcie, wiedząc, że moja płytka nazywa się Do It ESP32 DevKit, możemy w Google wyszukać sobie, jak ta płytka wygląda, jakiś schemat, cokolwiek. Mam jakieś schematy. O, jest jakiś fajny GitHub. Jest schemat. To jest to, czego szukamy? Tak, to jest dokładnie to, czego szukamy. Zobaczcie, mamy nasz mikrokontroler. To, co znajduje się tak właściwie pod tą żelazną puszką. Przewijamy sobie trochę na dół. Ok, mamy diodę czerwoną, która nam się świeci, czyli diodę, która sygnalizuje nam zasilanie. No zobaczcie, to jest bardzo proste. VDD 3,3 V. To jest na stałe podpięte przez rezystor 1 kilo do diody i do masy, czyli ta dioda będzie się zawsze świecić, jeżeli pojawi się napięcie 3,3 V. I teraz mamy jeszcze diodę niebieską. Zobaczcie, blue jest wpięta do GPIO2. GPIO2, zobaczcie, to jest to. Wiedząc teraz, że nasza dioda podpięta jest do GPIO2, możemy w Visual Studio Code oprogramować ten pin. Więc tak, tutaj w tej funkcji setup na samym początku Arduino jest tak po prostu skonstruowane, ten framework, piszemy kod, który ma zostać wykonany raz jako inicjalizacja naszego mikrokontrolera. Ok, skonfigurujmy sobie nasz mikrokontroler. Czyli tak, GPIO 2 ma być naszym wyjściem, tak? Bo chcemy zapisywać tam jakiś sygnał, czyli 0 albo 1. Czyli tak, używamy do tego pin mode GPIO num2 i ma być to output. I teraz tutaj w funkcji loop piszemy kod, który ma się wykonywać cyklicznie, czyli powiedzmy, że chcemy wysłać sobie na GPIO num2 na początku powiedzmy jedynkę, czyli stan wysoki. Później chcemy poczekać Powiedzmy pół sekundy. Skopiuję to sobie, żeby było szybciej. Później chcemy wysłać stan niski, czyli 0, czyli zgasić diodę i później znowu poczekać pół sekundy. I tak jak powiedziałem wcześniej, ten kod zacznie się wykonywać cyklicznie. Dobra, sprawdźmy, czy nasz mikrokontroler zatrybi, czy ta dioda faktycznie będzie migać. Klikamy na upload, wszystko tutaj się nam zapisze i skompiluje i wyśle do mikrokontrolera. Nie trzeba robić build i tak dalej, zapisywać wszystkiego. Ok, zobaczmy, jak to będzie wyglądać teraz na kamerce. Program nam się wysyła. O, i teraz widać elegancko, że dioda nam zaczęła migać. Ja to mogę nawet zwiększyć trochę. Czyli wiemy, że nasz mikrokontroler żyje i pracuje tak, jak powinien. Ok. Jakie mogą nam się pojawić problemy już na tym etapie? Być może u siebie będziesz doświadczał jakichś dziwnych problemów z komunikacją z mikrokontrolerem. Jeżeli jesteś pewien na 100%, że na pewno masz wybrany dobry port COM, ale wraz komunikacja nie będzie ci działać, musisz najprawdopodobniej zmienić prędkość wysyłania programu do mikrokontrolera. Żeby to zrobić, przechodzimy na tą stronę podaną tutaj. Tutaj mamy sekcję Upload Options, Upload Speed. Ok, czyli mamy sekcję Upload Speed. Piszemy sobie więc coś tutaj innego. Upload Speed. Powiedzmy, że niech będzie to 11.5 5200. Ok, sprawdźmy, czy to nam w ogóle zatrybi. Tutaj dajemy upload. Jak widzicie, tutaj Platform IO zbuduje na nowo cały projekt. I teraz ciekawe, z jaką prędkością będziemy się łączyć do tego mikrokontrolera. No widzicie, że trwa to troszeczkę dłużej. Tutaj Platform IO nawet nam nie podaje, na jakiej prędkości się łączy, no ale sami widzieliście, że wysyłanie trwało po prostu dłużej, tak? Sprawdźmy sobie, czy na przykład na prędkości 921 kilobitów na sekundę również nasz PC da radę wysłać program do mikrokontrolera. Czy nasz mikrokontroler poprawnie to obsłuży?
Być może będą błędy takich, o których właśnie powiedziałem. Ale nie. Elegancko. Wszystko, wszystko jest ok. Akurat w moim przypadku moja płytka daje sobie spokojnie radę z wysyłaniem o prędkości prawie 1 megabita na sekundę. Jak widzieliście, szło to bardzo szybko. Ok, w tym odcinku to koniec. W następnym odcinku zajmiemy się podłączeniem wyświetlacza takiego TFT ciekłokrystalicznego do mikrokontrolera. Pobawimy się trochę obsługą SPI, czyli protokołu, który umożliwia komunikację pomiędzy dwoma różnymi urządzeniami. No, w naszym wypadku będzie to sam mikrokontroler i wyświetlacz. Jak zawsze liczę na Waszą konstruktywną krytykę w komentarzach i do zobaczenia niebawem.